Witamy Was serdecznie w ostatnim w tym roku filmie, który przygotowujemy. Grudzień. W zasadzie można łowić wiele ryb, natomiast przed wędkarzami stoi zawsze poważny dylemat. Maciek jest oczywiście ze mną. Maciej, pokaż się. Przed wędkarzami zawsze stoi dylemat wigilijnej ryby. <laughs> Ja pamiętam lata, gdzie nie przynosiłem do domu ryby i moja ślubna troszeczkę tak dla przekory kupowała no przedziwne gatunki ryb na, na stół wigilijny. To była jakaś limanga, żółtopłetwa. Jeść się tego nie dało. Tak czy siak każdy z wędkarzy ma pewnie ten sam dylemat, szczególnie ci, którzy zazwyczaj ryb nie biorą. I my raczej z Maćkiem nie zabieramy tych ryb. Nie idzie za tym jakaś wielka filozofia. Po prostu jestem leniwy troszeczkę, uwielbiam ryby, ale jak jestem nad wodą, po prostu łowię. Więc mówię, no nie ma tutaj wielkiej filozofii jakiejś, nie dorabiam do tego. Eee, druga rzecz jest taka, że no mówię, no te na pewno te duże ryby wszystkie wypuszczamy, chronimy te, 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 te cenne yy, stada tarłowe. Tak czy siak mm, dostaliśmy takie zadanie od Maćka mama, a mojej żony, żeby <laughs> przywieźć na wigilijny stół rybę. W zeszłym roku Maciek sam zaopatrzył nas w pstrągi tęczowe. Dzisiaj jesteśmy też nad lokalną wodą, nad pstrągową wodą, gdzie tych pstrągów tęczowych jest na tyle dużo, że można liczyć na to, że uda nam się coś złowić. Próbujemy, pochodzimy troszeczkę nad wodą i, i, i zobaczymy, co się uda dziabnąć. Jak na drugą końcówkę grudnia zrobiła się po prostu wiosennie jakaś anomalia. Słoneczko, ciepło, woda jest niska, prześwietlona, czysta. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie kciuki. Przy tak niskiej wodzie, czystej i jeszcze słoneczku, no chyba najrozsądniej będzie po prostu szukanie, obławianie jakichś zwalisk, gdzie te ryby mogą się gdzieś skitrać. A resztę różnie bywa z tęczakami. Czasem stoją w tak nieprzewidywalnych miejscach. Czasem nie widać. Czasem gdzieś się przykitrają przy dnie. Ale jest to taka namiastka prawdziwego pstrągowania. O, jest fajna dziurka pod tym zwaliskiem. Ale pusta chyba. Myliłby się ktoś, kto sądzi, że te tęczaki czy paszoki są takimi łatwymi rybami do złowienia. Być może od razu po zarybieniu, ale nawet te zbiorniki Trotarea doskonale pokazują, że czasem <laughs> po prostu trzeba się tam namordować jakieś pasty. Czasem jest dobrze, jak ta przynęta leży na dnie. Więc, a tutaj w takich warunkach, gdzie no mnogość miejscówek, ryb pewnie też nie za dużo, bo To łowisko strasznie zostało zepsute. Kiedyś tu można przyjechać, było w środku tygodnia i naprawdę połowić sobie tych ryb. Dzisiaj jak przyjeżdża zarybienie, tam już stoją ludzie, mają policzone wszystko w tych wiaderkach i po prostu co do sztuki potrafią wybić. Pojedyncze sztuki gdzieś się przedostają, niektóre rosną i, i stają się naprawdę fajnymi dzikimi tęczakami, ale jest tej ryby bardzo mało. E, więc żeby was po prostu trochę nie zanudzać takim a, rzucaniem, no to bo grudzień też jest fajnym miesiącem takich podsumowań. No myśmy z Maćkiem, wydaje mi się, że ten sezon mieli dosyć udany, więc wróćmy trochę do tego, co mieliście okazję zobaczyć w takiej pigułce, bo ładnych ryb, yy, życiówek, szczególnie u Maćka, też się kilka, kilka pojawiło, więc ja tutaj będę próbował zapełnić wigilijny stół, a wy luknijcie, jak to wyglądało w ubiegłym sezonie.
Środek był fajny.
Dobra, Maciek ma kolejną rybę.
Zobacz, szczupak go walnął prawie. Ja widziałeś to? Weź ty rzucaj, bo ty masz...
No to no wyj, wyjmij tego okonka.
No masakra.
Wyjmij tego okonka. To mam nagrane. Jest!
Tak?
Jest. Nie, nie wierzę. Nie wierzę. Po prostu.
Jest teraz tylko?
Czekaj. O!
Daj, daj, daj.
Czekaj. Zobaczcie. Jest to.
Weź, bo on ci się wypnie.
Nie wypnę. O! O! Zobaczcie to. Zobaczcie jeszcze to. Zobaczcie to. <laughs> To jest coś niesamowitego. Teraz musimy mu chwilę, chwilę dać. No, zaraz dojdzie do siebie. Nie no, coś pięknego to jest, zobaczcie. Nie mierzę tego. Może nie ma metra, ale taka gruba dziewięćdziesiąt jak nic po prostu. No, już dochodzi do siebie. O, poszedł tutaj. Coś. I tak jest z tymi szczupakami. Namordowałem się w tym wietrze, przepaliło mnie słońce, przewiało mnie, ale kolejny dzień i taka po prostu akcja. Tutaj Maciek mi <laughs> przyniósł szczęście, bo ciągnął okonia. E, ten szczupak był przypalił tego okonia, szybko polazłem. Zmieniłem na foreplaya takiego właśnie okoniowego, dziewiętnaście centymetrów. Gdzieś w holu zniknął i taka akcja się wydarzyła. No mega sprawa, super.
Jajco, daj podbieraj, daj podbieraj. Ja
Jaki ryps.
musiałem rozkręcić hamulec, bo kurde aż świszczał.
Joć, jaki rybson.
No pięćdziesiąt, nie? Ale grub, nie, to jest pięćdziesiąt pięć na moje, ale...
sześćdziesiąt to jest. Nie, to jest dużo większa ryba.
Ja cię.
Uważaj.
Ciężki z nim, bo kurde silny.
O, ho, ho.
<laughs> Ta rzeka to mnie kocha. Ja tu mówię kilka ryb w roku. Zobaczcie, wypuszczamy. Sześćdziesiątka. Dawałbym mu mniej, ale jest potężny. Dobra, zaraz podbierak będę łapał. Jest piękny. Jest tu cień, więc nie wiem, jak go ustawić, ale buzi.
Podbierak ci ucieka.
Wiem, zaraz go złapię. Dobra, pstrąg jest silny. Wypłynie zaraz, sam, sam się złapię, a tu podbierak łapiemy. Wszedłem do wody, kurde, bez spodni butów, ale dla takich ryb warto, no. Ja już, ja już mam sezon pstrągowy zrobiony.
Piona. Niebywalne, silne ryby. Ten też no, taki zestaw tylko. Kolejny boleń wypuścił. Może on jest większy, bo ja go tak tylko <laughs> troszkę widziałem, wiesz, ogon mignął, że to sum na pewno, ale jaki on jest, to, to za bardzo nie wiem. Lepiej widać te szyję. Nie rób mi tego.
A ja się tak mówię, nie umiem trafić w te skrzela, bo ja to wiesz, trochę wcześniej mówię, kurde, nie ma.
O nie, jest większy. Uuu.
No, trochę fajny. Ale faktycznie jak go też podnosiłem, to ciężki taki.
Jest. To, to już jest fajniejsze.
No taki już ze sto trzydzieści będzie miał.
Taka, no. <laughs> Była jazda. O, Maciek strzelił cholera, bo
Widziałeś, jak walnął? Piękna sprawa.
cudnie mu pierdol.
Jezu, nagrałem tak.
<laughs>
Ale widziałeś, jak go zebrał?
Czekajcie, bo ma ładny.
Ale fajny bolek, kurwa.
No. Lubię tą rybę.
O, o kurwa. Jaki bolek. Widzieliście to branie? Petarda, <laughs> niedaleko brzegu. Życiowa osiemdziesiąt plus, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden. No i pierwszy boleń z powierzchni się uparłem i kurde strzelił. Mega sprawa. Zaraz go wypuszczamy.
Maciek mnie zdeklasował, było cztery do zera. Coś tam urwałem, ale teraz ładnie strzeliła jakaś rybka. To się wydaje trochę większy. O, sandacz.
Ale piękny.
Maciej, może pójdziesz po podbierak?
Kanibala straciłem, ale, ale nic to zobaczcie, jaka piękna, gruba, zdrowa ryba. <laughs> A cały jest w pijawkach, leży gdzieś. Dobra, cykniemy mu fotę i go będziemy puszczać. Daleko rzucać. Kurde. Oj, ładnie strzelił. To jest, kurde, to, to jest piękna ryba. To jest ten dzień. To też jest taka ładna, Maciej. Po prostu się taki jaram. Zobaczcie, jakie to są ryby. <laughs> Zobaczcie to. To jest coś po prostu pięknego. Jakie to piękne stworzenie jest. Cały jestem mokry, wszystko mam uwalone. Dobra, odhaczamy go i mała cykadka już tam zniknęła w pysku. O. Ostatni rzut na rybę. Trzymaj się, kolego. Zobaczcie to. <laughs> To jest po prostu... To już jest klocuś. I co widzieliście? Było grubo. Naprawdę, połowiliśmy troszeczkę ryb. W zasadzie wszystko, co sobie poplanowaliśmy, udało się złowić. No oczywiście, że były niespodzianki, jakieś dziwne przyłowy, ale, ale wiele naprawdę fajnych, fajnych rybek udało się złowić. I tym fajniej, że udało się to nagrać. Ale jeśli myślicie, że nasz sezon to było po prostu takie nieustające pasmo sukcesów, to zobaczcie, tuż przed zatruciem zbiornika Dzierżno Duże, które było moim ulubionym łowiskiem takim do łowienia z brzegu, straciłem dwie ogromne ryby. Ogromnego szczupaka i ogromnego sandacza, jestem pewien, i <laughs> bardzo, bardzo nad tym ubolewam. Zresztą zobaczcie, jak to po prostu wyglądało. Rozpaczy może nie zobaczycie, ale, ale zobaczycie, co to były za ryby. Leci? Coś strzeliło, nowe wędeczki S G osiem. Naprawdę kosy. Tam jestem ciekaw, co to To za ryba? Bo polujemy na sandacze. Ale może to być równie piękny szczupak. Chociaż z drugiej strony szczupak już by chyba był przy górze. Wow.
Jak to jest sandacz, to sto pięćdziesiąt. <laughs> Nie no.
<laughs> Nagrałeś tego bełta?
Nie no, nie wiem, czy było widać. Ale masakra.
Poszło.
Kurde.
Widziałeś to?
Nie wiem, czy to był sandacz, czy szczupak.
Widziałeś to?
Co? A urwał się, czy poszedł po prostu?
Dobra. No. Kolejny ranek sandaczowy. Ale obawiam się, że to może nie być sandacz. Bo to jest coś, coś dużego. A dopiero co tutaj, to już na T S G osiem przy łowieniu sandacza straciłem ogromnego szczupaka. Dokładnie w tym samym miejscu. <laughs> Więc strach pomyśleć, że to jest ta sama ryba. Naprawdę <laughs> ogromnych ryb.
Ty nie masz karpia.
Co?
Karpia masz. Albo sto trzydzieści. Ale mi, ale mi to wyglądało, jakby karpik chodził.
Nie!
Przynajmniej tak po mojemu.
To jest drugi raz to samo. Normalnie się załamie. Normalnie się załamie.
Masz przynętę chociaż? No to tyle dobrze.
Spadł do zbrojki. Także widzieliście piękne ryby złowione, ale też piękne ryby stracone. Żal nie tylko tych ryb, ale tego łowiska, które mam nadzieję w jakiś sposób będzie się odradzało. Zaliczyliśmy też wiele pustych wypraw, wiele zaskakujących sytuacji i liczymy, że przyszły sezon też będzie owocny w różne przygody. Ale na razie będziemy mieli przygodę w domu, jak nie przywieziemy ryby. Także próbujemy złowić jakiegoś tęczoka. Jeszcze nie widzieliśmy żadnego, żadnego spławu. Niby pogoda jest taka dobra, ale może tylko dla nas.
Patrzcie, zameldował się taki grubasek, no ale ta ryba niestety do wody nie wróci. Pojedzie z nami na Wigilię.
Dobra, Maciek wcześniej klepnął jednego i mnie też się udało jednego złowić, więc misja, myślę, wydaje zakończona. Zobaczcie, jaki ten czorek. Jest to, po co przyjechaliśmy. To jest jedyna, jedyny raz w roku, kiedy wziąłem coś takiego. Pałkę do zabijania ryb. E, ale tak po prostu trzeba.
Kończy się rok. Dla nas, wędkarzy, to nie jest koniec roku, tylko koniec sezonu. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, które są dla mnie szczególnym czasem, ale także Nowego Roku, chciałbym Wam wszystkim w imieniu swoim, ale także Maćka, całego zespołu sklepu wędkarskiego kropka p l, który naprawdę uwija się, żeby wszystkie rzeczy do Was dotarły na czas, a także marki, którą reprezentuje Savage Gear, złożyć najlepsze życzenia radości, uśmiechu, wytrwałości i marzeń. Także chciałbym Wam złożyć życzenia dotyczące tego sezonu, który nadejdzie, bo dla mnie każdy sezon jest dobry, bez względu na to, czy to były porażki, czy to były sukcesy, bo przecież porażki to jest wiedza, którą można wykorzystać, a sukcesy same w sobie nas cieszą. Osobiście raz jeszcze Wam bardzo dziękuję, że byliście ze mną na każdej wyprawie wędkarskiej. Widzimy się pewnie zaraz po nowym roku, oczywiście nad wodą. Raz jeszcze serdeczne dzięki. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.